Witam Państwa bardzo serdecznie. Cóż to się będzie dzisiaj działo na kanale? Ludzie drodzy, ludzie drodzy, naprawdę. To jest wielka tragedia, która teraz rozgrywa się na świecie i nie ma się, drodzy Państwo, naprawdę z czego śmiać. Otóż Maduro, prezydent, jeszcze obecnie prezydent Wenezueli, stanął właśnie przed sądem, słuchajcie, na Brooklynie w Nowym Jorku. Przypominacie sobie Państwo, jak pan Donald, nasz, nie ten amerykański, ale ten polski pan Donald kiedyś przyszedł i powiedział: my stosujemy prawo tak, jak my je rozumiemy. No tak jak my je rozumiemy, no to ja rozumiem, że tak jak my je rozumiemy. Ja rozumiem także, że prawo jest od tego, żeby przyszedł ktoś i dokonał takiego rozstrzygnięcia, jak to my mamy to prawo, prawda, rozumieć, czyli prawo jest nam niepotrzebne, bo wystarczy, że do władzy dorwie się ktoś, tam jeden, drugi czy trzeci i on nam ustali nowy porządek tego świata, więc na sprawiedliwość nie ma co liczyć, drodzy Państwo. I to jest przerażenie w moim mniemaniu jedno wielkie zaczyna się rodzić, dlatego że świat zmierza już ku upadkowi totalnemu. Nie wiem, czy Państwo zauważyliście, ale z pewnością tak, bo ja to przecież na kanale krytykuję i to każdego dnia jestem w stanie nawet parę filmów zrobić w tym temacie, ale w ostatnich latach w naszym świecie, czy w ogóle gdzieś na zachodzie, czy jeszcze gdzieś tam, prawda, w innych rejonach świata, pojawia się coraz więcej zachowań takich działań kulturowych, nie chcę tutaj mówić, że tylko celebryckich czy influencerskich, ale takich zachowań zuchwałych, powiedzielibyśmy, poniekąd być może nawet parszywych, co do których mamy przekonanie, że ludzie zaczynają sobie pozwalać na zbyt wiele, na zbyt dużo, bo kiedyś, nie zapominajcie, to i gwiazdy były inne, prawda, i ludzie byli inni, i ta tak zwana influencerka była inna, i kiedyś nawet Stany Zjednoczone były inne i Hollywood też był inny. Oczywiście, że tam cały ten zorganizowany system satanistyczny działał sprawnie już od wielu, wielu lat, jeśli nie setek lat, a w gruncie rzeczy setek lat. My o tym wszystkim wiemy. O kwestii tego, kim są tak naprawdę, albo jak należy traktować Stany Zjednoczone, to dzisiaj nie będę nawet mówił, bo przecież już przygotowałem całą masę materiałów dotyczących Stanów Zjednoczonych i to nie tylko w tej sprawie dotyczącej prezydenta Wenezueli Maduro, ale także w innym całkowicie kontekście, opisując pewien charakter mentalny tego, co mają Stany Zjednoczone światu do zaproponowania. Więc kwestie takie jak obecny imperializm, nowy kolonializm Stanów Zjednoczonych, pozostawię te filmy, pojawią się na karcie u góry ekranu, jeśli ktoś będzie chciał, drodzy Państwo, to sobie zobaczy. Dzisiaj chciałem się skupić na tym, co tam się dzieje w Stanach Zjednoczonych, gdzie ten obecny jeszcze przywódca Wenezueli, Nicolas Maduro, słuchajcie, w poniedziałek rano czasu lokalnego oraz jego żona Cilia Flores zostali przewiezieni z aresztu na Brooklynie śmigłowcem do sądu federalnego na Manhattanie. Ten obecny burmistrz Nowego Jorku bardzo się nie zgadza z tym, co tam Stany Zjednoczone zrobiły, w jaki sposób został w ogóle zatrzymany prezydent Wenezueli. Wypowiedział się w tej sprawie, nawet widziałem ten filmik, który tutaj gdzieś po internecie krąży. Natomiast, drodzy Państwo, prokuratura oskarża 63-letniego polityka o kierowanie międzynarodową siatką, która przemyca śnieg. To jest pierwsze oskarżenie. Współpracuje z innymi ludźmi na świecie, którzy też sprzedają śnieg i to głównie do Stanów Zjednoczonych, bo tam jest bardzo duże zapotrzebowanie. Ciekawe, czemu jest to kraj tak upadły, że tyle tego potrzebują. Maduro od lat zaprzecza tym oskarżeniom, twierdząc, że są one pretekstem do realizacji imperialistycznych planów Stanów Zjednoczonych wobec bogactw naturalnych Wenezueli. O tym oczywiście także mówiłem, bo taki był cel, główny cel tego ataku Stanów Zjednoczonych na Wenezuelę. Więc tutaj prezydent Wenezueli się nie myli. Ale co jest jakby najistotniejsze, drodzy Państwo, w tym, że przedstawiciele obcego kraju przyjeżdżają sobie do drugiego kraju, bez łamiąc wszelkie prawa, traktaty międzynarodowe, prawda? Zabierają jakiegoś delikwenta, zwyczajnie, wywożą go do siebie i tam go próbują skazać, próbują go osądzić. Zobaczcie, jak to wygląda. No zobaczcie teraz, jak to wygląda, bo to jest generalnie rzecz biorąc, to budzi największe przerażenie. Jak można przyjechać, jak można wjechać? Moglibyśmy założyć, że służby tego kraju mogą ewentualnie ścigać nas. Gdzieś nawet tam, tutaj, prawda, i tak dalej, i tak dalej, na całym świecie nawet. Ale żeby służby tego kraju przyjechały do jakiegoś innego kraju, zabierając jakiegoś delikwenta, obalając rząd, prawda, przejmując władzę w tym kraju, no przecież jest to terror formalny. I tak jak Trump powiedział, że Bibi nie może być ścigany przez nikogo, przez żadne trybunały tam MTK na świecie, prawda, bo on tutaj chroni pana Bibiego wspaniałego, tak też tutaj Trump ostatecznie nawet nie zwraca się do żadnego organu tak zwanej sprawiedliwości na świecie, żeby próbować oskarżyć prezydenta Wenezueli Maduro, tylko zwyczajnie dokonuje, prawda, najazdu na ten kraj, żeby pod pretekstem oczywiście oskarżenia go o tam działalność taką i taką, czyli śniegową, przejąć przy tej okazji surowce. Oni się tak nie zachowywali nawet w stosunku do tego Pawełka przecież z Kolumbii. To wiecie Państwo, jakie tam się sprawy toczyły, jakie boje się toczyły, jeśli chodzi o kwestię ekstradycji. Maduro nie przyznaje się do winy i mówi przed sądem: jestem porządnym człowiekiem, jestem uczciwym człowiekiem. To nas nie obchodzi, czy on jest porządnym człowiekiem, czy on jest uczciwym człowiekiem, bo co nas to może obchodzić? Nawet jeśli on tam coś robi, no bardzo możliwe, że robi, jak to na najwyższych szczeblach politycznych.
Jak relacjonują amerykańskie media, sędzia Alvin Hellerstein powitał obecnych na sali sądowej i przedstawił swoją rolę. Moim zadaniem jest dopilnowanie, by proces był sprawiedliwy. Sprawiedliwy proces. To jest sprawiedliwy proces w Stanach Zjednoczonych. Jeśli wyliczycie na jakąkolwiek sprawiedliwość, to mam złe wieści. Maduro oskarżony jest między innymi o spiskowanie w celu prowadzenia działalności śniegowej. Spiskowanie w celu działalności mającej oczywiście dostarczać śnieg w różne rejony świata. I teraz zobaczcie to. Posiadanie karabinów maszynowych i urządzeń o charakterze destrukcyjnym oraz spiskowanie w celu posiadania karabinów maszynowych i urządzeń o charakterze destrukcyjnym. Co to jest za akt oskarżenia? Jakie karabiny maszynowe, prawda, o charakterze destrukcyjnym i urządzenia o charakterze destrukcyjnym? To co to jest? Przecież to jest wszystko, co ma na sobie żołnierz chociażby. Przecież to jest, drodzy Państwo, karabin maszynowy i urządzenia o charakterze destrukcyjnym. Czyli co, Stany Zjednoczone nie mają czegoś takiego. Otóż Stany Zjednoczone doprowadziły nie tylko do zdestabilizowania całej Europy wcześniej za czasów Obamy, Bidena, prawda, gospodarczego, żywieniowego, ale także militarnego przecież, nie zapominajcie, żeby sobie potem Trump przyszedł i zrobił z Europy kolonię. Nie zapominajmy, ale Stany Zjednoczone doprowadziły także do tego, że Europa nie ma broni. I teraz, gdyby jakikolwiek kraj się sprzeciwił, bo nikt się nie sprzeciwia generalnie rzecz biorąc temu, co się dzieje na świecie, ale teraz, gdyby jakikolwiek kraj się sprzeciwił, to zobaczcie, nawet nie ma się czym bronić. Bo teraz mamy taką sytuację, że broń to się kupuje na mocy umowy podpisanej przez Urszulę von der Leyen z Trumpem, umowy handlowej, broń się kupuje od Stanów Zjednoczonych. Maduro potwierdził swoją tożsamość i przekazał przed sądem, że jest prezydentem Wenezueli i że został pojmany w swoim domu w Caracas. Maduro, posługując się językiem hiszpańskim, poinformował również sędziego, że chciałby skorzystać z możliwości zorganizowania wizyty konsularnej. No ja myślę, że oni go już stamtąd nie wypuszczą, drodzy Państwo. Jestem niewinny, jestem porządnym człowiekiem. Nadal jestem prezydentem mojego kraju. Do winy nie przyznała się również jego żona, która też twierdzi, że jest niewinna. No wszyscy są oczywiście niewinni, ale ja już nie będę spekulował na ten temat, kto jest winny, kto jest niewinny. Po prostu nie można pozwolić na to, żeby do takich sytuacji, do takich incydentów dochodziło. Tu oczywiście, że chodzi o interes Stanów Zjednoczonych. Prezydent Stanów Zjednoczonych nie ukrywa ambicji związanych z wenezuelską ropą naftową. Kraj ten dysponuje największymi na świecie udokumentowanymi rezerwami około 303 miliardy baryłek, głównie ciężkiej ropy z regionu Orinoco. Głównie ciężkiej ropy, to jest, jakby wam to powiedzieć, wysokoprocentowy spirytus. Tyle wam powiem. Czyli to jest jeszcze ze 3, z 5 razy więcej, gdy to pójdzie już w ten proces przerobowy. Sektor naftowy Wenezueli od lat znajduje się jednak w zapaści z powodu złego zarządzania, niedoinwestowania i sankcji Stanów Zjednoczonych. W ubiegłym roku produkcja wynosiła średnio 1,1 miliona baryłek dziennie, 1/3 poziomu z lat 70.
Początkowo władze w Caracas potępiły zatrzymanie Maduro jako porwanie i próbę kolonialnego przejęcia surowców, czyli tak się stało. W niedzielę tymczasowa prezydent Delcy Rodriguez złagodziła jednak stanowisko, deklarując gotowość do współpracy z Waszyngtonem. No i co powiecie teraz, drodzy Państwo? Zapraszamy rząd Stanów Zjednoczonych do wspólnej pracy nad agendą współpracy. Prezydent Donald Trump, nasze narody i cały region zasługują na pokój i dialog, a nie wojnę. I to powiedziała obecna prezydent, czyli ta, która piastuje teraz to stanowisko, bo prawdopodobnie to ona już zostanie prezydentem. Niejaka Rodriguez, 56-letnia polityk wywodząca się z ruchu czawistowskiego, znana jest z pragmatycznego podejścia i dobrych relacji z sektorem prywatnym, mimo twardej retoryki ideologicznej. Operacja USA wywołała natomiast międzynarodowe oburzenie. Rosja, Chiny oraz lewicowi sojusznicy Wenezueli potępili działania Waszyngtonu. Kuba, najbliższy partner Caracas, poinformowała, że podczas operacji zginęło 32 jej wojskowych i funkcjonariuszy wywiadu. Sojusznicy Stanów Zjednoczonych w Europie zachowują ostrożność, podkreślając konieczność przestrzegania prawa międzynarodowego. Szwajcaria zamroziła aktywa Maduro i jego współpracowników. Rada Bezpieczeństwa ONZ ma debatować nad legalnością zatrzymania urzędującej głowy państwa. No i widzicie, trafił sobie do tego aresztu i tam będzie oczywiście traktowany tak, jak należy. No tak jak należy, czyli generalnie rzecz biorąc zostanie skazany na 189 milionów lat więzienia albo miliardów lat więzienia i już nigdy z tego więzienia nie wyjdzie, a Stany Zjednoczone będą sobie sprzedawać ropę wszystkim krajom w Europie i będziemy za tę ropę płacić, słuchajcie, 10 razy więcej niż gdybyśmy tę ropę kupili tutaj, bardzo blisko nas, w tym kraju, który jest taki zły, który się bronił przed agresją, prawda, Stanów Zjednoczonych, którzy rękoma czerwono-czarnych chcieli sobie wyrwać Donbas ze starej macierzy sowieckiej. No to ja myślę, że to są bardzo dobre słowa, jeśli oni debatują, słuchajcie. Oni teraz debatują, oni się zastanawiają, czy to było zgodne z prawem, czy to nie było zgodne z prawem, my się temu będziemy przyglądać. No to się przyglądajmy, no ja myślę, że tak. Że najwyższa pora, żeby już powolutku myśleć o tym, żeby zrobić z tym porządek, ale tutaj interesy są ważniejsze. Natomiast prezydent Kolumbii Gustavo Petro zapowiedział, że jest gotów ponownie chwycić za broń, jeżeli groźby prezydenta Stanów Zjednoczonych zostaną zrealizowane. Wypowiedź Petro to reakcja na słowa Trumpa dotyczące potencjalnej operacji militarnej w Kolumbii, przypominającej tę, która miała miejsce w Wenezueli. No oczywiście, że tak. Przysiągłem, że nigdy więcej nie wezmę broni do ręki po porozumieniu pokojowym 1989 roku, ale dla dobra ojczyzny chwycę za nią ponownie, napisał na X Petro, który był w przeszłości związany z lewicową partyzantką i to jest prawdopodobnie ta partyzantka, którą widzieliśmy w filmie o Pawełku z Kolumbii M19, więc dzisiaj ten właśnie komunista tam jest prezydentem Kolumbii i on powiedział, że ta walka będzie trwała. Ja tylko nie wiem, drodzy Państwo, dlaczego te malutkie kraje mają tyle jeszcze, powiedziałbym, dumy swego rodzaju i honoru, żeby bronić własnego kraju, a tutaj nawet nie ma nikogo, kto stanąłby w obronie, prawda, upadku świata, przede wszystkim z jednej strony, no i drodzy Państwo, no jawnych aktów niesprawiedliwości. No jeśli pozwalasz na niesprawiedliwość i potem chcesz liczyć, że co? Że sprawiedliwość będzie na ciebie gdzieś tam czekała za rogiem? Otóż niestety nie będzie czekała. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Hej!
Szalalala, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.